W pięknym Sandomierzu i w tej części województwa świętokrzyskiego. Centrum Wspierania Inicjatyw dla Życia i Rodziny jest organizacją, która między innymi współorganizuje czy też koordynuje prowadzenie większości marszów dla życia i rodziny w Polsce. Zajmujemy się kampaniami społecznymi na rzecz rodziny i w obronie życia.
Nie ma zabawy.
I właśnie w tym gronie, w naszej fundacji, ale też w gronie organizacji i osób współpracujących z nami zrodził się taki pomysł, żeby wykorzystać pewną dynamikę, którą mamy właśnie na skutek działalności społecznej wspólnoty lokalnej, do czego właśnie będziemy zachęcać samorządowców, aby to dostrzegli i poprzez pryzmat rodziny i jej dobra postrzegali swoją służbę publiczną, swoją służbę w samorządzie.
Przestał pije.